Kiedy byłem mały, to zawsze niezwykle pasjonowałem się czytaniem na temat kosmosu oraz dzieleniem się tą zdobytą wiedzą z moimi znajomymi. Pamiętam, jak kiedyś obejrzałem filmik na YouTube, gdzie pokazana była skala kosmosu, poczynając od wielkości Plancka poprzez atom, komórkę, jakieś obiekty na Ziemi, a na gwiazdach, galaktykach czy całym wszechświecie kończąc. Pamiętam, jak po przeczytaniu jakiejś książki poleciałem do mojej nauczycielki z podstawówki i zacząłem opowiadać o tym, że o matko, jesteśmy zbudowani z komórek, a komórki z atomów, a te atomy z jeszcze mniejszych kulek. I w ogóle jesteśmy tylko pyłem obracającym się w odwiecznym tańcu tego niezmiernego bytu, jakim jest kosmos. Oczywiście nauczycielka na wszelki wypadek wysłała mnie do szkolnej psycholog, ale nie o to chodzi. No bo tak naprawdę spójrzmy na to, gdzie się znajdujemy i czym tak naprawdę jesteśmy. Każdy z nas na tej poronionej na łeb do granic możliwości planecie, która nie jest niczym innym jak skalną kulą, która ma ponad cztery miliardy lat, siedzi sobie w zaciszu swojego domu, przegląda TikToka czy YouTube, żre jedzonko zamówione za pomocą jakiegoś niewidzialnego pola mocy otaczającego całą planetę, do którego dostęp mamy z urządzenia, które mieści się w kieszeni, a za którego posiadanie jeszcze kilkaset lat temu zostalibyśmy pewnie spaleni na stosie. Ilość informacji oraz wiedzy, jaką ludzkość wyprodukowała bądź zdobyła i gdzieś zapisała, bądź została kompletnie zatracona do tej pory, jest ogromna. Oczywiście mówiąc ogromna, nie da się odwzorować rzeczywistych liczb, z jakimi mamy do czynienia. No bo przecież nikt z nas nie byłby w stanie nawet przeczytać choćby odsetka książek z jakiejś pobliskiej małej osiedlowej biblioteki przez całe swoje życie, choćby nawet nic oprócz czytania nie robił. Jednak spróbujmy się oddalić troszeczkę od naszego domu. Polećmy kilkaset kilometrów w górę i usiądźmy sobie może na jednej z którejśkolwiek z tysięcy satelit, które okrążają naszą planetę. Ujrzelibyśmy już wówczas jakieś minimum krzywizny Ziemi, dostrzeglibyśmy całe państwa czy kontynent. Spojrzenie na nas samych z takiej wciąż dość przyziemnej perspektywy mogłoby dać nam naprawdę wiele do myślenia. No dobra, ale skoczmy sobie może na Księżyc. Z Księżyca bowiem widać już całą naszą planetę. Co jeśli w tym momencie walnąłby w Ziemię jakiś asteroida i unicestwił wszystko w drobny mak? Co byście wówczas poczuli? No ale polećmy dalej i okazuje się, że nasza planeta zasuwa niczym popek po koksie na angielskich przedmieściach w nieskończonej przestrzeni kosmicznej. Jakieś trzydzieści kilometrów na sekundę, jednocześnie okrążając ponad sto razy większe pod kątem średnicy Słońce, które również leci sobie w przestrzeni kosmicznej, okrążając całą galaktykę Drogi Mlecznej z prędkością ponad dwieście kilometrów na sekundę. A to tylko nasza galaktyka, których jest w całym kosmosie biliony, choć niektórzy nawet twierdzą, że najprawdopodobniej jest ich po prostu nieskończoność. I jeżeli kogoś nie interesuje kosmos, gdyż uważa, że to coś zbyt odległego, żeby się tym w ogóle przejąć, to kiedy odwrócimy skalę i zaczniemy szukać choćby tylko na naszej planecie rzeczy coraz mniejszych i niewidocznych gołym okiem, okazuje się, że ilość rzeczy, których musimy się jeszcze dowiedzieć, jest tak samo przytłaczająca jak ogrom kosmosu. Ogrom kosmosu jest tak wielki, że nawet nie wiemy, jak się w nim poruszać, choćbyśmy zasuwali z prędkością światła. I o ile kiedy odpalicie sobie światło w pokoju, to robi się jasno od razu, to jak wzięlibyście wiązkę światła i spojrzeli na nią z perspektywy chociażby odległości Ziemi do Słońca, To ta wiązka światła wlekłaby się wolniej niż pasek postępu w programie Nero, kiedy zgrywałem sobie obraz płyty gier za mało lata. Znane jest zdjęcie wykonane przez sondę kosmiczną Cassini, na którym możemy zobaczyć Saturna z bliska oraz w tle malutką białą kropeczkę, ledwo dostrzegalną. Kropeczką tą jesteśmy właśnie my. Wiele osób, szczególnie na różnego rodzaju kanałach popularno-naukowych, kiedy omawia właśnie to zdjęcie, wspomina, że wszystkie nasze osiągnięcia cywilizacyjne, cała nasza kultura, każda myśl, która przeszła komukolwiek i kiedykolwiek przez głowę, znajduje się właśnie na tej małej pchle skaczącej sobie po odmętach kosmosu. Ostatnio natomiast wielu naukowców zaczyna poważnie zastanawiać się nad teoriami multiświatów, nieskończonej ilości wszechświatów, innych wymiarów i tego, że takich jak ty czy ja, kropka w kropkę istnieje jednocześnie dosłownie nieskończona ilość. I ja naprawdę zgadzam się z tym, że jesteśmy malutcy, że w skali kosmosu, czy nawet z perspektywy, jeśli można tak powiedzieć, kosmosu, nic nie znaczymy. Jednak mam jeden problem z tym stwierdzeniem. Otóż kosmos nie ma i nie może mieć żadnej perspektywy. Jeżeli spróbujecie sobie wygooglować hasło najstarszy żółw na świecie, to wyskoczy wam taka oto informacja. Przyszedł na świat wkrótce po śmierci Napoleona i jest obecnie oficjalnie najstarszym żyjącym zwierzęciem lądowym na planecie. Jonathan, żółw olbrzymi z Seszeli, obchodzi swoje dwusetne urodziny na wyspie Helena na odległym południowym Atlantyku. Żółw ten, urodzony w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku, przeżył takie wydarzenia jak pierwsze zrobione zdjęcie w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku, wybuch wulkanu Krakatoa w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim, budowę wieży Eiffla, pierwszą i drugą wojnę światową, odzyskanie niepodległości przez Polskę, rozpad Z S R R, przejście z telewizji czarno-białej na kolorową, wynalezienie internetu, smartfona, narodziny każdego z was, czy choćby najważniejsze wydarzenie w historii ludzkości, pierwszy odcinek Dragon Balla na R T L siedem.
Dragon Ball Z.
Żółw ten przeżył tak wiele niezwykle istotnych wydarzeń dla ludzkości, że człowiek mógłby aż złapać się za głowę. Mało tego, wydaje mi się, że wielu z was chciałoby nawet takiego żółwia o coś spytać. Niestety, mamy tutaj jeden dość poważny problem, który mam wrażenie instynktownie nie każdemu przychodzi do głowy. Otóż żółw Jonathan nic wam nie powie. I nie dlatego, że nie żyje, bo sprawdzałem i jeszcze żyje. I w ogóle bardzo mnie rozbawiło, że kiedy wygooglowałem po angielsku Is Jonathan the Turtle, to zamiast alive albo dead wyszukiwarka podpowiedziała mi gay. No nieważne. Otóż Jonathan nic nam nie powie, bo jest tylko żółwiem i choć niezwykle stary i mądry, z naszego punktu widzenia posiada on takie samo pojęcie o świecie co nowonarodzone dziecko. Choćby żył i miliony lat, to o ile nie ewoluuje dalej, no to będzie po prostu żółwiem i już. Więc wydaje mi się, że wartałoby się tutaj zastanowić, czy my jako ludzkość tak naprawdę faktycznie nic nie znaczymy w tym ogromie kosmosu. Bo ja na przykład uważam, że jednak znaczymy i to wiele. Zacznijmy może od takiej rozkminy. Co to w ogóle znaczy, że my coś znaczymy albo nie? Jeżeli podejdziesz do którejkolwiek żyjącej istoty na świecie, która nie jest człowiekiem i zadasz jej to pytanie, no to raczej nie ma co oczekiwać zbyt wyszukanej odpowiedzi. Dzieje się tak, gdyż człowiek jest po prostu jedynym do tej pory udokumentowanym gatunkiem we wszechświecie, który posiada samoświadomość oraz umiejętność abstrakcyjnego myślenia. Jesteśmy też jedynym gatunkiem, który potrafi w ogóle coś takiego jak sens zdefiniować. W zasadzie to jesteśmy też jedynym gatunkiem, który jest w stanie zdefiniować cokolwiek oraz jesteśmy jedynym gatunkiem, który potrafi porównać siebie samego, swój dobytek i całą swoją historię z ogromem kosmosu właśnie. Kosmos nie jest w stanie zrobić nic. On po prostu jest, jest nieświadomy. W większości nie ma w nim żadnego życia, a jedynie jakieś reakcje chemiczne. Mówi się, że nasze Słońce umrze za kilka miliardów lat, ale pytanie, czy ono w ogóle kiedykolwiek żyło? Kiedy za tych kilka miliardów lat nasza gwiazda spuchnie niczym japońska ryba fugu i pochłonie całą naszą planetę z całym dobytkiem naszej cywilizacji, to wydaje mi się, że będzie to zdecydowanie większa strata niż na przykład Merkury i Wenus, które zostaną zeżarte w pierwszej kolejności. Zarówno na Merkurym, jak i na Wenus nikt nigdy niczego nie zbudował. Nikt nigdy nie napisał książki, nikt nigdy nikogo nie pokochał, nie polubił mema, nie wysłał nam fanarta z Puźmidorkiem. I choć wiele osób może powiedzieć, że przecież w skali kosmosu to jest bez znaczenia, no to jednak, jako jedyni, przynajmniej z tego co się orientujemy, możemy powiedzieć, że hej, jesteśmy tutaj, tu i teraz. Obserwujemy otaczający nas wszechświat, myślimy, rozwijamy się, wyciągamy wnioski. Czujemy. Jesteśmy świadomi tego, jak malutcy jesteśmy. Niektórzy powiedzą, że dla kosmosu nic nie znaczymy i że kosmos ma kompletnie gdzieś wszystkie nasze osiągnięcia, jednak wciąż jest to myśl filozoficzna, którą to my sami stworzyliśmy, więc być może nie jesteśmy wcale tak bez znaczenia. Biorąc pod uwagę to, że jeszcze nie udało nam się nawiązać kontaktu z żadną obcą cywilizacją, to możemy wywnioskować, że samoświadoma, rozwinięta cywilizacja jest dość rzadkim zjawiskiem we wszechświecie, więc jeżeli gdzieś tam, w odmętach mroku kosmosu, siedzi sobie właśnie jakiś kosmita z teleskopem i patrzy na nas i widzi, że jesteśmy czymś więcej niż latającą wokół swojej gwiazdy kulką mocy Anny Lewandowskiej, to myślę, że nie byłoby to wtedy wcale takie bez znaczenia. Raczej by sobie pomyślał, wow, chyba trzeba tam polecieć i sprawdzić, co się dzieje, bo jesteśmy w pewnym momencie fenomenem. Fenomenem nawet na skalę kosmosu, który może być nawet nieskończony. Ja nazywam się Kacper, a, a nie, to nie ten program. Ja jestem redaktor naczelny, a wy oglądaliście kanał BORBOBtv. Pozdrawiam.